Elo mordy!
We'll never say goodbye.
Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie na mapie, która została stworzona specjalnie dla mnie przez jednego z moich widzów, więc jestem niesamowicie uradowany, że takie pomysły w ogóle powstają, że jesteście kreatywni i że próbujecie tworzyć właśnie tego typu mapki, którą sobie za moment zagramy i przekonamy się, o co tutaj dokładnie chodzi. Ale już tutaj widzę nawiązanie do mojego pokoju, choć ciut, ciut, bo faktycznie ja też mam fioletowe ściany, mniej więcej to podobnie u mnie wygląda, z tym, że komputer inny, ale ściana jak najbardziej pasuje i co mnie najbardziej rozbawiło, to to, że ja faktycznie kiedyś chciałem mieć dwa obrazy w tym miejscu, nie? Za sobą. Jeden w zasadzie mam, tam taki fioletowy obraz jest po jednej stronie, ale po drugiej niestety już nie dałem rady, bo nie ma wiertary udarowej. Więc dupa, nie mogłem się przebić przez ścianę, bo ona nie jest gipsowa, tylko taka nośna między mną a sąsiadem. No w każdym razie też tak chciałem mieć na ścianie, <laughs> więc to tyle, więc okej, wychodzi na to, że... Cześć, owca! Nie, u mnie nie ma owcy. Bardziej, że mieszkam w bloku i nie jestem na parterze, <laughs> więc ciężko, żeby owca tutaj była. Ale w każdym razie widzę tutaj nawiązanie do mojego studia, więc spoko, nie? Okej, mamy tutaj książkę, co tutaj będzie? Cześć enzzi, witam cię na mojej mapie fabularnej, powodzenia, zasady, graj na Game Mode 0, na to normalu mamy grać, miłej gry. Okej, twórca... Okej, dobra, bo ja to chyba... To nie jest książka, którą miałem. Ja ją wcześniej otworzyłem i chyba skasowałem twórcę nazwę. Pixel, tak? Dobrze chyba powiedziałem. Kurde, nieważne. W każdym razie w opisie wam wrzucę twórcę tej mapy. Dobra, słuchajcie, wyjdźmy z pokoju. Co nas tutaj czeka? Mamy gaming room, czyli mój pokój, tylko ja mam jeszcze łóżko i inne rzeczy, bo to mój normalny pokój. Nie mam jeszcze studia. Jestem za mały, żeby mieć studio. Okej, mamy przebieralnię mam w pokoju. Chciałbym mieć przebieralnię w domu. Okej, tam jest pokój mamy. Zniszcz deski, dobra, pokój jest zamknięty, nie mogę tam wejść. To pójdźmy do kuchni. Kim on jest? Kim z mojej rodziny? Kto to może być? Obstawiajcie. Pewnie tata, tak? Tak mi się wydaje. Okej, mamy książkę kolejną. <laughs> Martynka, to jest Martynka, ej! <laughs> Martyna jest łysa generalnie, <laughs> tak. Nieważne, ja wiem, że tutaj chodzi, wiecie, no teoretycznie jest villager, więc to jest Martynka, ale no, Martynka jest łysa. Dobra, Martynka zaczęła się martwić, dlaczego mama nie wraca od 5 godzin do domu. Mam się ubrać i wyruszyć na poszukiwanie mamy, powodzenia. Okej, dzięki Martynko, życzysz mi powodzenia, postaram się dojść. Do desek, okej. Mamy klucz do przebieralni, spoko. Tej nie otworzę skrzyneczki, tutaj była ta książka i tej też nie otworzę. Czy w piecyku coś jest? Nie, nie ma. Martynko, gdzie idziesz? Martyna! No?
No, kobiety jednak są strasznie niezdecydowane. Zdecyduj się, co ty chcesz zrobić. Chciałaś wyjść. Martynka, chodź ze mną. Chodź, idziemy, laska, chodź. Idziemy do gaming roomu. Dawaj. Łysa, chodź. <laughs> Łysa, dobra. Nieważne, mamy iść do przebieralni. Okej, więc wejdźmy sobie tutaj. Co my tutaj mamy? Mamy faktycznie przebieralnię. Czekaj, ja zamknę drzwi, żeby mnie tutaj Martynka nie podglądała. Dobra. Tutaj możemy sobie wejść i co ja dostanę? Tutaj teoretycznie powinien dostać ciuchy jakieś, tak? Niestety coś tutaj nie działało, więc postanowiłem, że sam dodam tutaj takie wysłajgowane rzeczy i teraz jestem złoty. Teraz... Świat mi się popsuł! Ej! Ej! Ja siebie Ja się tu zamknąłem w... Otwórz... Kim ty jesteś? Kim ty jesteś takim małym Bobem? Bobu! Kim jesteś? Taki... Co za ziombel? Ej, a jak ja stąd myślę? Chodź, pociągnij dźwignię. Widzę, że... <laughs> Mają mnie w dupie w ogóle. <laughs> Jestem takim złym człowiekiem. Jak ja stąd wyjść? Dobra, znowu musimy włączyć sobie game moda. <laughs> Okej, postawię drzwi, żeby nie było. Bo popsułem mapę, ja tu się nie miałem zamykać. Popsułem w ogóle... <laughs> Jak miało to wyglądać. Gdzie są drzwi? Okej, drzwi powinny być tutaj, gdzie jest redstone. Tak, bo czasami... A. Za to, że nie chciałeś mnie otworzyć, dziadu, teraz będziesz tutaj siedział. Tak, do... No co? <laughs> Kuźwa, jeszcze mi uciekł, ty. Dobra, nieważne, idę stąd dalej. Miałem się przebrać, więc jestem teoretycznie ubrany. Czy stąd możemy coś wziąć? Nie, generalnie jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć, skąd wziąłeś tutaj te rzeczy, ten komputer, te krzesło i tak dalej, jeszcze parę innych rzeczy, to wszystko jest stworzone na... Jezus, wyłącz tego game moda, ziom! To wszystko jest stworzone na komendach, więc na moim kanale możecie znaleźć sobie, co prawda, film, gdzie właśnie przedstawiam tą komendę, ona się nazywa bodajże Zostań youtuberem w Minecraft, jakoś tak, chyba tak. Więc dobra, słuchajcie, pokój mamy jest zamknięty. Tutaj możecie zauważyć, że są to takie błędy ortograficzne, ale podejrzewam, że widz, który stworzył dla mnie tą mapkę, jest dosyć, dosyć młodą osobą, więc ja tutaj się naprawdę nie będę czepiał. Ja i tak jestem zadowolony, że w ogóle ktokolwiek wpadł na pomysł, żeby stworzyć dla mnie mapę, która będzie dla mnie stworzona po części o mnie, tak? Tutaj, bo widzę, że to jest Martynka i tak dalej, jest mama, mamę też mam. Tak, mam mamę. Tak, taki ze mnie człowiek. Tak, tak, mam. <laughs> Więc generalnie... Wow! Wow! Dobra, <laughs> nieważne. Oj, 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 oj. Jakoś muszę się ich pozbyć, wiecie co? Włączmy sobie <laughs> dzień, może. Oj. Time set die. Sorry, że tak się bawię tutaj tymi komendami i tak dalej, ale widzę, że ta mapa jest tak troszkę... Jest, oczywiście wszystko jest tutaj zachowane, tak? Ale są tutaj niektóre rzeczy niedopracowane, jako że trochę długo siedziałem w domu, to niestety... Okej, to niestety naszła noc. I gdybym się nie ubrał, prawdopodobnie bym zginął, a tego bym nie chciał i nie wiem, gdzie bym się obudził. Więc dobra.
No i musimy się jeszcze go pozbyć. A! Fuck! Won! Dobra, mamy to. Mamy łuk nawet. Nie wiem, czy to powinienem mieć w ogóle przy sobie, więc wywalę to. Dobra, mamy jeszcze do desek. Siekierkę. No kurczaka. Okej, co to jest? Co? Co? To jest Biedronka. <laughs> Okej. <laughs> Mama poszła do Biedronki. Z emeraldy. Jest dispenser też. Z książką. Zaraz sobie wezmę to. Zobaczymy, co tam znajdę. Okej. Mama mówiła, że idzie do Biedronki. Martyna mówiła, że mam sobie coś kupić. Co? Nie zrozumiałem tego. Ona mówiła, że mam sobie coś kupić. Ja mam sobie coś kupić! Dobra, spoko, kupię sobie. Okej, czyli tak, czyli... <laughs> Ale kolejka przy kasie, bez jaj. Tu jest kasa, to jest kolejka, tak? Mam zrozumieć? Świetnie. Okej, mamy jeszcze jedną książkę. Która to była teraz? Okej, dobra, to tę sobie pochowam, bo to była ta. Okej, mama to była, lecz nic nie kupiła. Słyszeliśmy, jak mówiła, że idzie do fryzjera. Idź ścieżką do fryzjera. Dobra, pójdę. A niech będzie, pójdę. Niech, tak może być. Czy coś tutaj znajdę? No widzę, że bieda ma trochę słaby asortyment dzisiaj. A mogę sobie to wziąć? Bo teoretycznie miałem sobie coś kupić, to ja sobie kupię. Mam potkę na rezystancję, mam niekraftowalną w ogóle potkę, która niczego nie daje. Mam jump boosta, jump boosta sobie wypiję. Rezystancja. No i jump boost. Leaping. Czym jest leaping? Aha, jump boost. Na długi czas. Dobra. Fire resistance. Dobra, no to pięknie. No, jeszcze sobie tą wypiję potkę. Świetnie, teraz jestem kozakiem, dobra. Czyli tak, czyli idziemy do fryzjera, tak? Na to wychodzi. Czekajcie, jeszcze raz sobie to przeczytam. Mam iść ścieżką do fryzjera. Dobra, spoko, pójdę. Wezmę sobie też te emeraldy. Być może będę mógł sobie pohandlować z kimś, <clears throat> bo być może nie znalazłem tutaj przypadkiem te emeraldy. Więc dobra, co to jest za znaczek? To jest jakaś firma? Są kuźwa enzzi nożyczki, debilu. Świetnie. Pomyliłeś nożyczki z firmą. Dobra, wchodzimy do fryzjera. Dzień dobry. Ale... A faktycznie wygląda, tak? Są lusterka, mogę sobie usiąść? A zetniesz mnie? Bo i tak muszę iść do fryzjera, bo już się tak zapuściłem, mam tak długie włosy, że do fryzjera muszę iść. Proszę mnie ostrzyc tak jak zawsze. Przepraszam, bo lustra panu tutaj trochę falują, nie wiem, czy to jest pomocne przy ścinaniu włosów. Okej. <laughs> O Jezus, aż się zakrztusiłem. Mamy miecz diamentowy, ciekawe po co, zaraz zobaczymy. Ej, czy widziałeś moją mamę? Nie, umówiliśmy się, że moja mama, twoja mama przyjdzie dziś o 14, lecz nie przyszła. Płyń do baru.
To sądzę, że jest taka dopuszczalna godzina i teoretycznie tak to na moje powinna mieć jeszcze chwilę czasu, żeby dojść, nie? Tutaj, do sklepu. No dobra, to wbijemy sobie do... A czemu bar pływa? Czy to jest pływający bar, ziom? O co chodzi? O co chodzi? O, skrzyneczka, dobra. Sobie wyskoczymy. Klucz do pokoju mamy. A skąd to jest klucz do pokoju mamy? Okej. <gasps> Fuck, miecz, dawaj miecz. Oj. Oj, oj, to oni mnie zabiją zaraz! Zabiją mnie! Zabili mnie! Dobra, słuchajcie, płyniemy już do baru. Przeszedłem jeszcze raz mapkę od nowa, żeby nie szukać tego miejsca, więc wbijamy tutaj. I... Dobra. Klucz już sobie wziąłem wcześniej, bo zapomniałem miecz w ogóle wziąć, więc słabo to wyszło. Okej. Trochę za dużo, żeś ich tutaj wrzucił. Czemu jesteśmy od kiedy w barze jest tańczą go-go w ogóle tutaj? O co tutaj chodzi? Kim wy jesteście? Masz tu jakiś fajny napój? Czy mogę się czegoś napić, ziom? Mogę ci obrócić flaszki. Dobra, nieważne, mamy skrzyneczkę. Tato! <laughs> Co? Czemu? <laughs> Tato! Serio? Co ty tutaj robisz? Na co browara nie można przyjść, to ja szukałem mamy. Ta, była tu 30 minut temu i mówiła, że idzie do domu, <laughs> była cała pijana, wybiła 10 kieliszków. <laughs> Co? Boże, jaki bullshit. O Jezu. Nie, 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 nie. Bo wiecie co? Najbardziej mnie śmieszy to, że to jest o mnie, nie? Że to jest na... Zabrakło mi słów po prostu w tym momencie, nie? Ja się spodziewałem, że wiecie, mamie coś tam się stało, czy coś. Nie! Poszła się napić, ojciec też chleje, ogląda <laughs> jak trup tańczy go-go. Znaczy nie go-go, tylko sobie tańczy na róże, nie? Po prostu i to wszystko jest o mnie. <laughs> Dajcie spokój, nie? Okej, mamy klucz do pokoju mamy. Oj! Oj, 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 oj! W drugą stronę kręć to wędko! Znaczy bardziej łódko niż wędko. Dobra. Tu i wyskakujemy. Dobra, czyli teraz mamy pójść do domu, tak? Nie ma tu nic więcej? Tutaj na górze? Tu ile tam się zombiaków natworzyło? To nic nie ma? No raczej nie, no raczej autor nie przewidział, że wskakiwał sobie tak jakoś z dupy po kamieniach do góry, nie? Dobra. Okej. Wracamy chyba tędy do domu, dobrze mówię. No, bieda jest, więc spoko. Po co te TNT tam są, się tak zastanawiam, wiecie? Weźmy sobie to. Budowa biedry. Dobra. No tak wezmę po prostu, żeby było. Jak mi każą wziąć, był kilof, to sobie wziąłem, kupiłem. Może nie... <laughs> Miałem kupić sobie tamte napoje, ale w sumie TNT też jest spoko, żeby kupić sobie w biedzie, nie? Okej. Kim są te małe srole? Mi powiedzcie. Kim oni tutaj są? Okej. Pokój mamy. Dobra, mamy klucz.
Tylko ci powiem, ten klucz nie działa, ale mam dźwignię. Znaczy klucz do przebieralni. Okej, do desek, zniszcz deski. Sobie zniszczymy deseczki. Okej. Mamo, to ty? <laughs> Oj, widać, że nie jest w stanie, nie? Ze mną rozmawiać. Okej, trochę to przycina, ale ze względu chyba na to, że tam są te z komet stworzone rzeczy. Tak więc koniec! Dotarłem do samego końca mapy. Enzzi, jesteś najlepszym youtuberem. Dzięki, ziom! Doceniam to. Ja też ci dziękuję, że jest... Pixel. Bez i, dobra, spoko. Tak więc ja też dziękuję ci, że stworzyłeś dla mnie tą mapę. Bawiłem się przednio, bo nie spodziewałem się, że coś takiego można stworzyć na mojej podstawie, <laughs> nie? Więc to jest naprawdę zajebiście. Dzięki, że stworzyłeś mapę. Mapa, no tak 7 na 10 bym powiedział, bo ma parę takich niedociągnięć gdzieś tutaj, wiecie, musiałem sobie sam rzeczy poprawiać i tak dalej, ale naprawdę bardzo w porządku. Na 5000 robisz kolejną mapkę. Dobra, spoko, może dobijemy. Dobijajcie łapki, to może ziomek Pixel. Pixel. Chyba tak. To Pixel stworzy dla nas kolejną mapę, więc mogę wysadzić teraz tę mapę w TNT. Generalnie, jeżeli też tworzycie mapki, chcecie stworzyć coś dla mnie, chcecie, żebym zagrał na waszej mapce, możecie oczywiście... Amelka, co ty tutaj robisz? A gdzie jest drugi taki bobo? Amelkę znalazłem, ale nie widzę drugiego. Gdzie jest drugi? Drugi w ogóle tutaj był? Czy tylko jeden lata? Nie, chyba tylko jeden. Rąka nie ma. Dobra, nieważne, słuchajcie. Możecie zostawiać łapki w górę, możecie także podsyłać mi swoje mapki. Jeżeli tworzycie, możecie podsyłać mi na maila zapytajenziego@o2.pl. Ten e-mail macie w opisie, jeżeli nie zrozumieliście to dokładnie, jaki to ma być mail, więc na spokojnie zajrzyjcie do opisu, tam będziecie wszystko mieli. Możecie mi podsyłać, bo ja bardzo chętnie sobie zagram tego typu mapki. No i co? No i słuchajcie, zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, możecie subskrybować mój kanał już teraz, możecie wbijać na fanpage'a, a w tym momencie zniszczymy moje studio. No bo czemu nie? Bo mogę, bo to moje studio. Będę chciał, to będę niszczył. Okej, tylko muszę teraz sobie załatwić sobie jeszcze zapalniczkę. Tak, dokładnie. Ha! Uciekamy! Idziemy z domu. Wow! Skąd te silverfishe się tu wzięły? O co tu chodzi? Ile silver... Pająk! Pod łóżkiem miałem... Znaczy, to nie mam łóżka generalnie, ale pająki też były. Ile robaków? Teraz wychodzi na to, że mam syf w pokoju! Nie podoba mi się to! <laughs> Pełno robali stąd wyleciało. Okej, mam jeszcze jedno TNT. Martynka! Łap!
A co to? <laughs> Łysa nie ogarnie. Okej, ale fajnie, że Martynka tutaj wszędzie są te robale. Dobra, nieważne, to są silverfishe. W każdym razie, no mapka mi się naprawdę podoba. Ja bym chętnie chciał nagrywać takie mapki stworzone dla mnie. Mimo że to nie jest mapka nie wiadomo jak zaawansowana fabularnie, to i tak jest spoko i bawiłem się przednio, nie? Można było sobie bekę pokręcić. Tak więc mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym odcinku, który powinien pojawić się już jutro. Tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.